Witaj na kanale Odbiór Mieszkania. Ja nazywam się Wiktor Hałabiś i zapraszam do wysłuchania listy usterek z dziewiętnastego tygodnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pierwszą jest uszkodzenie szyby. Ktoś przy montażu wyszczerbił nam pakiet szybowy. Następnie nieśmiertelna rysa szyby. Brak śrubki w okuciu. Źle zapięte okucie, trzeba je poprawić. Pozostałości kleju na okleinie ramy okna skrzydła. Na tych foliach, które są tam poprzyklejane, jest napisane, żeby je zdjąć przed upływem trzech miesięcy i lepiej, żeby nie były wystawione na bezpośrednie działanie promieniowania słonecznego, bo takie rzeczy się potem dzieją i ciężko jest to domyć. Brak osłonki okapnika na ramie. Piąć listwę. Pakiety szybowe, czyli szyba, jest włożona w ramę okna i dookoła jest poprzypinana od strony wewnętrznej takimi klipsami, listwami przyszybowymi. No i je trzeba wpiąć, czyli walnąć w nie młotkiem, ale umiejętnie, dlatego trzeba to zlecić komuś, kto już to kiedyś robił. Obicie okna. Tu wystarczy preparat zmiękczający i naprawa będzie prawie niewidoczna. Uszczelnić ościeżnicę, ramę okna. Widoczna jest piana, nie chcemy jej widzieć. I uszczelnienie progu ościeżnicy drzwi wejściowych. Tutaj powinna być widoczna izolacja pionowa ze ściany fundamentowej, wywinięta, wysmarowana na progu. Bardzo mnie cieszy, że ten próg jest tutaj taki wysoki, można to zrobić poprawnie, ale trzeba to zrobić. Odchylenie ściany od pionu dopuszczalne na całej wysokości pomieszczenia jest sześć milimetrów, no chyba że macie pomieszczenie wyższe niż trzy i pół metra. To jest bardzo duża odchyłka. I uwierzcie mi, że zwykle brak pionu jest poniżej tej odchyłki. Deweloper ma obowiązek normowy doprowadzić do zgodności z normą, czyli sześć milimetrów na wysokości pomieszczenia. To jest krzywe. I tu odchyłka od kąta prostego, na szczęście nad drzwiami, ale co z tego, skoro w odległości pół metra jestem w stanie wsadzić tam rękę. Zwykle pokazuję Wam, o, co za duża odchyłka, kiedy na końcu kątownika na metrze jestem w stanie wsadzić tam rękę. To była tragedia. Wilgoć na ścianie. Niepokojące jest miejsce jej występowania. Zapewne jest to związane z jakimś przeciekiem. Dlatego obrysowałem to pięknie ołóweczkiem. Będziemy obserwować, co się z tym dzieje. Jeżeli wyschnie, no to w zasadzie oby problem nie wrócił. Taki jest problem z wilgocią. A wilgoć w powietrzu długo utrzymująca się powoduje między innymi to korozja biologiczna, jak zwał, tak zwał, dla Was to pleśń do usunięcia. Tutaj mamy poprzecinane przewody elektryczne. Ktoś poprowadził trasę zgodnie ze sztuką, ale później ktoś inny pomyślał, że wytnie tam otwór na wentylację. No i przeciął kabelek. Zakładam, że ten kabelek został przeniesiony obok i połączony, a ja nie widzę puszki. Niezgodnie z aktualnie panującą sztuką. A tu mamy kolizję. Wystarczy poprzesuwać te przewody, no ale obecnie, żeby otworzyć klapkę, to trzeba odpiąć przewód ciepłej wody. Brak odpływu do kanalizacji.
Oczywiście jest gdzieś pod tynkiem, ale w tym momencie go nie widzimy. Zarysowanie posadzki. Nie chcemy, żeby posadzka nam popękała w niekontrolowany sposób. Dopuszczalne są tylko dylatacje. A to nie jest dylatacja. Błąd wymiarowania zabiegu schodów. Wrzuciłem już kilka filmików na ten temat i zawsze wywoływało to ciekawą dyskusję. Dlatego tutaj zrobiłem dwa zdjęcia w odległości czterdziestu centymetrów i w odległości pięćdziesięciu centymetrów. W obydwu przypadkach głębokość stopnia dwadzieścia pięć centymetrów nie została zachowana. Te pięćdziesiąt centymetrów ma stwarzać możliwość jakby zrobienia balustrady, bo liczy się od balustrady albo słupka tej balustrady. Tutaj niestety jej nie ma. Stopień za wąski. Nieprzyjemnie się po nich chodzi. Podest ponad pięćdziesiąt centymetrów. Jeżeli jest przepaść pomiędzy jednym poziomem a drugim ponad pięćdziesiąt centymetrów, wymagana jest balustrada. Tu oczywiście wystarczy podsypać tego gruntu, tam kamyczków na pięć centymetrów. pięć czy ile tutaj jest? pięćdziesiąt siedem. No powiedzmy na dziesięć centymetrów, żeby było z, z górką zabezpieczenie i nie jest wymagane, więc sztuka dla sztuki, ale jest to niezgodność z przepisami. No i ostatnia rzecz, uszkodzenie balustrady. Trafiło na listę tylko dlatego, że pod lakierem jest warstwa ocynku i tu wygląda, jakby była uszkodzona, więc zaraz zacznie to rdzewieć. To tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia na kolejnych odbiorach. Pozdrawiam, cześć!